I kurczę, jakieś piwo.
Piwo mamy kraftowe, lane, niefiltrowane. Butelkowe mamy I P A, yy, pszeniczne i to samo.
Niech będzie lane duże.
Lane, dobrze.
Udajemy się już na stadion. Dzisiaj będą kulisy inne, wyjątkowe, bo ostatnio poznajecie pracę redaktorów, a dzisiaj ja wam pokażę świat od kuchni fotoreportera. Zabiorę was najbliżej murawy jak się da, czyli pod, sam, pod samą murawę.
Podjeżdżamy już powoli pod stadion Górnika. Wszystko się ładnie świeci. E, niestety z jednej trybuny gdzieś, gdzieś zabrakło, gdzieś zabrakło. Jednej trybuny nie ma, nie wiemy, czy wyszła na spacer, czy, czy ktoś odgryzł.
Ja pierdzielę, nie.
Dzień dobry. Dzień dobry. Fotoreporterzy z Wrocławia, re, redakcja Śląsknetu. Wjazdówkę mamy.
Na dole.
Tak, strefa zielona.
Tak, dokładnie, zapraszam.
Dziękuję.
Dobrze.
To się rzadko zdarza, naprawdę, żeby nie było problemu.
No. Udało nam się przedrzeć na parking.
Dzień dobry, odbiór akredytacji.
Słucham?
Fotoakredytację.
Tutaj.
Trybuna południowa do kierownika.
Do tego pana.
Jestem dla ciebie. Będą wychodzić.
Dobry.
Dzień dobry.
Paweł Kot.
Pan na jednorazową, tak?
Tak.
Kamizelka do trud.
Tak, no przecież zupy z tego nie będę gotował, no. <laughs> Albo żur, nie?
Nie wiadomo.
<laughs>
Nie trzy, nie trzy do
Będę grzeczny! Zróbcie ze mnie grzeczny ochroniarze! Nie spełnieni policjanci!
Meldujemy się już na stadionie, blisko murawy, bliżej już nie da rady. Widzimy rozgrzewkę zawodników Śląska Wrocław, a z tyłu sektor kibiców gości, czyli sektor kibiców Śląska. Jestem tutaj z Pawłem Lipnickim. Jak nastroje przed meczem?
Zimne.
Zimne? Zi
Świeżo, barbórkowe procenty już czuć. No my tu przyjechaliśmy po trzy punkty, nic innego.
Macieja Idzika, kibica Śląska Wrocław, który zginął dwa dni temu w wypadku samochodowym. Poproszę o minutę ciszy. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dotarliśmy na drugą stronę. Widok na sektor kibiców Śląska na wprost. A tutaj słynna prosta kibiców Górnika Zabrze. Torcida.
Górnicza już biada wykuwa do skarbów drogę. Głośno! Zabrzański Górnik, nasz śląski klub. Jedyna miłość na zawsze już. Nasza historia to święta rzecz. Dla ciebie bije. Górnicze skarby pod ziemią, głęboko ukryte drzemią.
Gol! Kilka chwil temu gospodarze objęli prowadzenie po bramce oznaczonego numerem siedemnastym Bartosz! Bartosz! Raz jeszcze i oczywiście najgłośniej Bartosz! Bartosz Nowak, numer siedemnasty. Dziękuję bardzo. Górnik Zabrze, Śląsk Wrocław jeden do zera.
Nastroje po meczu nie są optymistyczne, tak jak rozmawialiśmy. Brak mąki i z tej mąki chleba nie będzie.
Przede wszystkim, no nie będzie, nie będzie. Nie wiem, gdzieś tu to wszystko się nie klei.
trzy jeden, porażka. No niestety, smutno wracać będzie do Wrocławia. Stadion już opustoszał.
Na razie. Trzej jeźdźcy wracają z konferencji. Panowie, co tam się działo? Co u, co u trenera Magiery? Pracuje jeszcze?
Przemaglewa... Przemaglowaliśmy trenera Magierę.
Przemaglowaliśmy go trochę, nikt nie chciał się go pytać, więc przejęliśmy pałeczkę i zadaliśmy dużo pytań.
Zadaliśmy mu ogień pytań. Był.
Stwierdził, że Robert Pich to jest klasowy zawodnik i dobry piłkarz.
Że, że dobrze grał.
No, takie, takie jest zdanie.
Ja nie wiem, bo z murawy powiem, że walczyli.
Też, też odnoszę wrażenie, że walczyli, no ale po prostu Górnik
Yy...
Tylko
był, był lepszy.
Natomiast...
wrażenie, znaczy wydaje mi się, że posypało się wszystko jak, jak Wardeska zszedł kontuzjowany.
Natomiast...
Tak.
Tak, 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 tak.
To wszystko po prostu jebło.
Co jest dosyć zaskakujące, bo zazwyczaj jak wchodził, to wszystko się psuło.
Też tak. No, ale miał dobrą bardzo pierwszą połowę Verdasca, dużo czyścił i szkoda, że akurat on musiał zejść z kontuzją, a potem e, nie,
A co wiadomo co z nim?
Nie zapytaliśmy o to.
nie, nie.
No, zapomnieliśmy o tym.
Zapomnieliśmy zapytać o Verdasca.
Ja pierdolę, to po co wy na tą konferencję
Ale...
Ale było dużo innych ciekawych wątków.
przyszliście? No to dawaj, dawaj, dawaj te kulisy.
Zapraszamy na Śląsknet. <laughs> Tak, zapraszamy na Śląsknet.
Nie, ale generalnie...
Nie, z takich tych.
Generalnie pan Magiera jakby mówi, że wszystko jest top.
Wszystko jest w porządku.
No, że błędy indywidualne no są i będą.
No, spo, jakby właśnie, że, że błąd, błąd,
No, za dużo straconych
A
problemy są.
goli, ale co można zrobić?
no właśnie, te bramki obciążają Putnockiego?
Zdiagnozował też Putnockiego
Nie, no
Nie mówię nic takiego.
nie, bo nie mówił, że Putnockiego, mówił błędy indywidualne, że złe krycie i co?
nie. Nie, nie.
I stwierdził, że na początku stwierdził, że przeszli na czwórkę obrońców, wtedy się posypały krycie. Jak go spytałem, czy ta czwórka obrońców go zgubiła, to mówi, że absolutnie nie, że to nie dlatego, <laughs> bo potrafią tak grać.
Także nie udało się zdiagnozować przyczyn porażki, natomiast przegrywamy w każdym meczu.
Więc yy,
Trzy gole stracone, dwa, cztery.
tak. Nie, no w sensie widać było, że, że chciał się wstawić trochę za tymi zawodnikami.
Jest to
Kryzys czy już nie?
Yy, naszym zdaniem, czy zdaniem
No chyba...
kryzys.
trenera?
Moim zdaniem tak.
Zdaniem trenera nie, a naszym zdaniem tak.
Też mi się wydaje, że tak. Znaczy ja mam wrażenie, że zdanie trenera nie jest wypowiadane na, na tych konferencjach, że on po prostu stara się trochę bronić, tak wziąć na siebie. Yy, może nie chcę mówić, że wina, ale tak No jakiś ciężar tych, tych oskarżeń różnych i tak dalej, żeby to nie spadało na zawodników. I no co, no, to tak, tak, taką taktykę obrał, tak zdecydował, że będzie robił i, i tak robi. Nic nam do tego w sumie. Ważne, żeby ten Śląsk zaczął coś grać, bo dzisiaj to wyglądało nieciekawie w drugiej połowie.
No.
A teraz trzeba wracać do domu w smutnych nastrojach. Eee, no cały weekend z***ny, bo trzeba sobie powiedzieć, kiedy e, Ekstraklasa zaczyna się meczem w piątek i gra Śląsk, no to cały weekend jest smutny.
Aj, no dupa.
Może w
Jest.
Przegraliśmy.
poniedziałek?
Dobrze, że dużo czasu do następnego meczu. Piątek, poniedziałek. Dawno nie było czegoś takiego.
No, jest, jest sporo dni na regenerację.
E, przynajmniej weekend nie będzie zepsuty, jak przegrają.
Dla nas. No, a jak wygrają, to nie
Poniedziałek.
Czyli można już wysunąć pozytywne wnioski.
będzie się kiedy cieszyć. Dokładnie.
Jeszcze mecz się nie odbył.
Kolejny weekend będzie już inny.
Lepszy, dużo lepszy, bez względu na wynik, bo mecz jest w poniedziałek.
Dużo lepszy, no. Tak.
I tym optymistycznym akcentem wracamy już do Wrocławia.